Już dziś, sobota, od godziny 16 do 20 startujemy z Art Rave na sali teatralnej przy ulicy Kościuszki 33 w Nowej Soli. Czego możecie się spodziewać? Dwóch DJ, Grzesia i Aurelki z Awarii Sound System, których będziecie mogli obejrzeć na żywo. W przystrojonej teatralnej sali będzie również poczęstunek. No i oczywiście stanowiska artystyczne, czyli swoiste dni otwarte naszej pracowni Panopticum. Oprócz tego prowadzimy zbiórkę kołder i koców dla przytuliska w Nowej Soli. Będziecie mogli przynieść też ciuchy na szafing i wymianę, czyli ubrania, których już nie nosicie i chcecie się ich pozbyć, a może wyjdziecie z czymś nowym. Weźcie ze sobą dobre przedsylwestrowe humory. Zapraszamy na Art Rave, Fundacja Panopticum, sfinansowane z Narodowego Instytutu Wolności, Fundusz Młodzieżowy. Do zobaczenia.